Także siemaneczko, widzowie, ja jestem Myszol Inny i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj przejrzymy sobie gazetki, które mam w kolekcji, i inne czasopisma. Więc co, zapraszam was do oglądania. Są cztery nowe, jest jedna stara i to nie jest seria, po prostu się zgapiłem, ale odnalazłem te gazetki, więc no. Na początku sięgniemy sobie od tej, którą mam najdłużej, czyli oficjalny magazyn Sonika, którego dostałem na święta. Tutaj taka folijka jest. I tutaj mamy tak. Takie spierdółki, gadżety z Sonikiem. Bryloczek dosyć fajny, ale wolę sobie to mimo wszystko zachować za zablistrowane. I no i gazetka, taki szybki przegląd. Tutaj również wolałem po niej nie pisać, więc jest czysta i to jest taka, tutaj jest plakat ładny, niewyrywany. A tutaj jest reklama Mario, czyli śmiech na sali. I co by tu powiedzieć, to to, że no co, jest to taka gazetka z zadaniami dla siedmiolatków, ale ubrana w skórkę Sonika. Może być w sumie fajna gazetka, ja, zwłaszcza dla fana Sonika takiego jak ja, bo dla kogoś, kto nie darzy kto nie darzy ogólnie, nie darzy, no po prostu dla kogoś, kto nie lubi Sonika, to będzie totalnie zbędna gazetka z, tak jak mówię, z zadaniami takimi śmiesznie prostymi. Ale to już jest koniec tego typu gazetek. Bo teraz, przepraszam za to, że mi się kamera wyrżnęła, teraz pokażę wam czasopisma growe, czyli coś ciekawszego chyba. Więc no. Zacznijmy od takiego oto guide'a, chyba tak to się jakoś nazywało, nie wiem. Nie, nie jest to oficjalny guide, a znaczy to jest, to znaczy poradnik, poradnikiem to nazwijmy, to nie jest to oficjalny poradnik, chyba. Ale jest może licencjonowany, nie wiem, jestem zielony w tym temacie. World of Tanks 2015 rok. Ja to sobie wziąłem na festynie szkolnym z okazji Dnia Dziecka.
Kupiłem sobie jakąś tam encyklopedię starą, sam nawet nie wiem po co. I później przechadzając się drugi raz, pozwolili mi dobrać jeszcze jedną książkę, bo oni tam mieli całe takie pudło książek jakby i ja sobie znalazłem właśnie ten poradniczek do World of Tanks z 2015, więc może być. Ale teraz przechodzimy do rzeczy grubszych, albo i nie, jeszcze nie, zaraz. CD Action kupiony za złotówkę albo za 2 złote, sam już nawet nie pamiętam. W lumpie dobre rzeczy. Numer z lipca 2018. Fajna gazetka taka do poprzeglądania sobie. Ja się nie wyuczyłem na pamięć. Tutaj są różne recenzje różnych gier. Tutaj jest też artykuł, artykuły są różne, wszystko tutaj jest. Więc no. Fajny jest tutaj system oceniania. Ponieważ w tym systemie jest brane pod uwagę wszystko i są napisane plusy oraz minusy gier. Tych gier, które są oceniane. Niestety ktoś tutaj potraktował to chyba żyletką czy coś. Bo sami widzicie, jak to teraz ten wygląda. Albo nożykiem takim. Ktoś, no nie wiem, ktoś takimś ostrzym potraktował w każdym bądź razie. Ale najciekawsze są ostatnie dwa czasopisma, które wam teraz ukażę. Bo zapłaciłem za nie 0 złotych. Znalazłem je w takim kąciku, gdzie się można dzielić rzeczami. Tam często coś jest nawet. Ludzie tam odkładają i Overmaxa znalazłem. Overmaxa tego znalazłem tam. Znalazłem też tam trochę gierek na PC, więc generalnie to opłaca się tam chodzić. Ale to są chyba jedne z najgrubszych zdobyczy, jakie tam znalazłem. Dwa Secret Service'y. Pierwszy z grudnia 98 roku. Niestety tutaj to też ktoś potraktował nie, jakoś, nie wiem sam dokładnie czym. Tutaj jest ten naderwane, tak, a tutaj było oderwane w ogóle, przez co musiałem to, tak jak tu widać chyba, musiałem to skleić.
Więc no, można sobie. To jest już bardzo ciekawa gazetka, można sobie popatrzeć, jakie były ceny, na przykład tutaj widać zestawy. I to jest, właśnie na to się tak zagapiłem, bo na tamte czasy 250 zł to było dość sporo pieniędzy. A tutaj wciskają nam encyklopedię, mapę Polski i lektury na płycie CD. Więc no w ogóle kosmos. A tutaj mamy dobre gierki, znaczy dobre, no Fallout 2, Settlersi trójka i tego nie kojarzę akurat. Jakieś Knights of coś tam. W każdym bądź razie tutaj, o, tutaj jest też fajny pakiet do przyjrzenia. Lew Leon Lomax to jest bardzo droga gierka na PSX-a. I jakiś Imo i Król i Soulinka. Dobra, tych dwóch nie kojarzę, nie wiem w ogóle, co to jest, ale Lomaxa i Lwa Leona to trzeba znać. No i tutaj też jest taka reklama RTS-ów Anno 1602 Tworzenie Nowego Świata i Settlersów Trójki. I w ogóle przyszykujcie się na to, że ten film będzie strasznie długi, bo to ma być tylko przegląd, a będzie to jednak dokładne omówienie. Więc jest jakiś ten StarCraft Brood War Expansion Set. Jakiś wirtualny świat. Film, firma wysyłkowa. I, czyli jakieś ten. No takie Allegro przed Allegro po prostu. Half-Life 159 zł. FIFA 99 najtaniej niby, ale nie wiadomo ile. Tomb Raider 2, nie, przepraszam, 3, też najtaniej, ale nie wiadomo ile. NBA Live 99 też najtaniej w kraju. I Settlersi trójka po polsku 149 zł. Dalej mamy tutaj Grim Fandango. Tą grę kojarzę, bo w jakimś filmie o tym, albo nagrał nawet osobny film o tym Archon. Fallout 2, to wiadomo. Anno 1602 po polsku. Hopkins FBI. Warcraft 2 Deluxe i Diablo pierwsze. Och i o, ho, ho, ale tutaj, ach, to jest tutaj PSX za zestaw konsola plus DualShock 599 zł, a zestaw drugi tylko 100 zł drożej, a dostajemy jeszcze kartę pamięci i grę, więc ten drugi zestaw się bardzo opłacał, jeżeli kogoś było stać. Akcelerator graficzny Voodoo, kierowniczka do peceta, tutaj też Joy do peceta i jakiś padzior do peceta. I teraz sobie tak patrzę, jakie te dwa akcesoria były jakie drogie, kurde, nie? I jednak się zastanawiam. Jednak chyba wam powiem, że nagramy sobie osobny filmik z przeglądu tej gazetki, bo ten. No nagram sobie po prostu osobny odcinek z tej gazetki, ponieważ i z tej obok też, którą wam już pokazuję zaraz, ponieważ mimo wszystko, no, jest to po prostu kopalnia, można powiedzieć, że wiedzy, bo wszędzie są stare ceny, w sensie stare nie w starych złotówkach, ale mamy porównanie, ile na przykład taka gra kosztowała, powiedzmy świeżo po premierze. Więc no, naprawdę to News Service sobie przejrzymy na innym odcinku. A teraz jeszcze wam tylko pokażę News Service wrzesień 2000 i podrożało ten aż o złotówkę. Proszę. 5, tutaj było 6,90, a tak to było 5,90. Więc no tutaj w ogóle jak tak sobie, ja jeszcze nie przeglądałem sobie dokładnie tej gazetki, ale tak patrząc sobie, to tutaj nawet nie ma jeszcze ten, nie ma tutaj jeszcze w ogóle żadnych wzmianek o PS2, co jest no dziwne trochę. I z tyłu reklama Grand Prix trójki.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hej!